Siema ludzie, z tej strony SpongeBob Sporty. W dzisiejszym filmie będziemy grali Super Mario Kart. Najlepsza gra z Mario Kart chyba. Dużo bardziej. Tak. Przestańcie mi te reklamy pokazywać. Musimy tu wygrać. Kogo mam tu zagrać? Idziemy z Mario. Mushroom Cup. A jest to problem trochę, bo ja nie wiem, jak się rusza. No to jedziemy. Luigi, odejdź. Jezu. Tragicznie robię. Chodź tu. Byłem na nowy Mario film, to ja wam jeszcze nie pożałuję do was. Co to było? Nie jestem lepszy, jestem tragiczny. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Aha, tam poleciała. No chodź tu, księżniczka, nie. Nie wyprzedzisz mnie. Tak, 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 tak. A jednak mi się udało, tak. Udało mi się jednak. Wygrałem. Jestem, udało mi się. Tak. Dobra, dosyć. Dobra, jest. Idę. Wygrana jestem. Potem się obracałem, bo przegrali. Ale świetnie. Dajemy na pierwsze miejsce. <laughs> 3. Nie, start.
Te joysticki są najgorsze w Mario. Te retro Mario te są najgorsze, te joysticki są bardziej. Dobra. Trzecia część, już gramy Mario Kart. Jo, gramy Mario Kart najlepiej niż... Co to? Wow. Pieniążki tylko. Tak se ta nagroda, ale niech będzie. O nie! Co za nami? O nie! Donkey Kong Junior i Peaches są za mną. Fourth lap. Ty jest, już wyprzedziłem Koopa Troopa. Jakimś cudem. Ostatni lap. Nie. Szybciej, szybciej, szybciej! Jest, dobra, jednak wygrałem, okej. Uff. Myślałem, że ten mnie przegoni. Się. Tak. Tak. Jest. Dobra. Ja najwięcej punktów ze wszystkich. Dawać. Ta mapa trochę wygląda bezpieczniejsza. Ej, jo, bezpiecznie wygląda. Co ja robię?
O nie! Peaches i... No Yoshi nie! Yoshi do tyłu. Peaches na tam na dół. I w ogóle można to przejść, ludzie? Aha. Można spaść i... Jestem w tyle! Nie. To się nie stanie. Nie mogę przegrać. Miałem takie dobre winy. Nie. Ty. Nie, jestem szósty. Bowser. Nie, chwila. Zaraz, ludzie. Czy możemy iść w spokoju i możemy... Oczywiście. To macie. Aha. Jednak udało mi się. Aha, jednak udało się. Trzymajcie za to. Chcieliście mnie wyprzedzić. Ja miałam swój a Luigi dostał. A. To jest dziwne. Zawsze reklamy, zawsze reklamy. Jeżeli dotknę ten przycisk start. Teraz reklamy. Tak. I kto wygrał? Mario wygrał, czyli ja, SpongeBobowy Mario. Ostatni wyścig? Dobra, dawajmy. Bowser, to chyba twoja mapa, co nie? Gdzie ja dobrze jadę? Tak, dobrze jadę chyba. DK. Nigdy mnie nie przegoni DK. Ty. Dawać. Dawać, dawać, dawać. Trzeci lap. Trzeba to udać się. To jest seria Retro Mario. Ja muszę być najlepszy. Co?
Ty Peach. Czwarty lap, okej, jest. I to by był ja, który ja bym nie... Żeby to był ostatni lap, to bym już od razu przegrał. Dzięki nim. Okej, dobra, dobra, dobra. Git! Okej, jest, jest, jest. Jest! Jednak udało się! Wygrałem 4 rundy! Tak! Jest! Jest! Mario wygrywa po raz... Nieważne, wygrałem! Tak. Jest! Ja się dobrze czuję, bardzo dobrze. I co? Nie, chwila, nie, koniec, dobra, na razie.